Ale kłamie pan.
Proszę się zachowywać, proszę
Kto chce, to chodzi do kościoła, kto nie, to nie. Nie ma przymusu. To niech pan nie kłamie.
Ale ja nie mówię, że jest jakikolwiek przymus do chodzenia do kościoła.
Bo nie ma przymusu, mam prawo być.
Ja mówię wręcz przeciwnie.
Jest demokracja.
Ja mówię o tym, że władza, która na przykład przygotowuje ustawę, zgodnie z którą będzie można karać kogoś, kto się zachowuje niestosownie w kościele, uzyska efekt odwrotny.
Ale pan kłamie. Nie. Nie, jest demokracja.
To znaczy ileś ludzi zacznie się zastanawiać, bo wiecie, tam jest do 2 lat więzienia za złośliwe, niestosowne zachowanie. Nie ma dla mnie żadnych wątpliwości. Nie ma dla mnie żadnych wątpliwości, że finansowe przywileje dla Kościoła organizowane i to przez takich ludzi jak ksiądz Rydzyk, że to splecenie, ten sojusz po raz kolejny w naszej historii tronu i ołtarza jest przede wszystkim groźny dla Kościoła i jest źródłem cierpienia, niepewności, dezorientacji dla bardzo wielu wierzących.
Demokracja, nie?
Mnie nikt nie będzie uczył wiary, w jaki sposób ja mam wierzyć. Z polityków.